Mobilność dla mnie to jest po pierwsze przygotowanie, dobre przygotowanie młodzieży z wszystkimi aspektami. Tak, żeby młodzież czuła się bezpieczna, ale również opiekunowie, żeby czuli się bezpiecznie z młodzieżą na wyjeździe. Po drugie to jest już sam wyjazd, pobyt za granicą i wszelkie działania związane ze zdobywaniem tych doświadczeń zawodowych, ale również z poznawaniem kultury, języka naszego partnera. To jest dla mnie mobilność, ale również dzielenie się tym doświadczeniem po przyjeździe i z koleżankami, ale przede wszystkim z tymi uczniami, którzy nie uczestniczyli w tej mobilności.
I bez względu na to, czy to jest wyjazd krótkoterminowy, czy długoterminowy, czy to jest wyjazd ucznia, czy to jest wyjazd studenta, czy to jest wyjazd pracownika naukowego, czy to jest wyjazd nauczyciela, czy jakiejkolwiek innej osoby działającej w obszarze edukacji, bo przecież my też zajmujemy się edukacją dorosłych i też stowarzyszeniami, tym, co się dzieje w polityce młodzieżowej itd., itd. Bez względu na to, jakiego rodzaju to jest wyjazd indywidualny, ze wszystkich raportów nam to wychodzi, że ci ludzie, którzy wracają, czy młodzi, czy starsi, którzy wracają, bez względu na to, czy po kilku tygodniach, czy po kilku miesiącach, rozwijają bardzo podobny zestaw kompetencji. Mówimy tu o takich kompetencjach jak otwieranie się na świat, jak przedsiębiorczość, zyskiwanie pewnej odwagi, umiejętności funkcjonowania w różnych środowiskach, bo przecież ktoś, kto wyjeżdża za granicę, musi poradzić sobie i językowo, musi też jakoś zorganizować swoje funkcjonowanie i życie zupełnie w innym środowisku, otwarcie na inne kultury, na języki.
Dla nas kluczowe jest przede wszystkim przygotowanie mentalne dzieci. Języka angielskiego, bo tym zazwyczaj posługujemy się w Europie, uczą się dzieci od szkoły podstawowej, ale ich przygotowanie takie mentalne, psychologiczne, przygotowanie do rozłąki z rodzicami, z tą pierwszą miłością, którą zostawiają w domu, może to takie trochę śmieszne jest, ale rzeczywiście tak jest, jest bardzo ważne. Po drugie, proste takie czynności, danie dziecku tak zwanej checklisty, co musi zabrać, czego nie powinno, bo może, ale nie powinno zapomnieć, w jaki sposób dysponować środkami, które otrzymuje w ramach wyjazdu.
Więc jeżeli chodzi o uczestników tego szkolenia, są to koordynatorzy projektów z bardzo różnych szkół. Też trzeba pamiętać, że to szkolnictwo zawodowe w ostatnich latach bardzo się zróżnicowało. Ja sam pamiętam, kiedy zaczynałem pracę, to przez 6 lat pracowałem w szkole zawodowej. To jakby był troszeczkę zupełnie inny system. Teraz mamy i te zespoły, które bardzo są skomplikowane szkół zawodowych, i bardzo skomplikowany system zawodów. Mamy no jakby taką perspektywę, w której po prostu jakby trzeba się odnieść, tak, do tego, co i jest w Europie, tak, żeby uczniowie, którzy u nas jakby realizują konkretne szkolenie, mogli odnaleźć się jakby czy na praktyce, czy na wyjeździe, jakby w podobnym charakterze, w podobnym zakresie.
Jeżeli miałabym się podzielić doświadczeniem z innymi koordynatorami, to uważam, że powinni zwrócić uwagę przede wszystkim na i zrobić taki research dotyczący młodzieży i zachowania ich na zajęciach i lekcyjnych, i pozalekcyjnych, które odbywają się w szkole. To są bardzo istotne elementy, bo pewne rzeczy nie wyłapujemy na zajęciach lekcyjnych. Te elementy są widoczne właśnie w kontakcie z innymi osobami. I tak jak powiedziałam, przygotowanie mentalne tego dziecka, czy ono jest gotowe na rozłąkę ze swoimi najbliższymi, rodzicami, koleżankami, kolegami i ten pobyt, spędzenie tych 3-4 tygodni poza domem, w zupełnie innej kulturze, w innych zwyczajach.